Elo, elo. To kolejny odcinek z Teardowna. Ostatnio nie wiem, co się stało, że nie było dźwięku, ale dzisiaj powinien już działać normalnie. No, ostatnio zrobiliśmy trzy misje i dostaliśmy... O, do palenia. Dobrze. To robimy kolejną misję. O, teraz jest jeszcze taki... O, teraz taki jakiś typek. I musimy... Um, musimy rozwalić... No tak jakby dom. Taki na wodzie. Letniskowy, krótko mówiąc. No. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie wszystko działać. Poczekajcie, włączę sobie trochę muzykę. Opcja. Ale tak trochę, żeby było mnie dobrze słychać. Tak, mega trochę. A w ogóle co mamy zrobić? Bo nie pamiętam. Mamy to rozwalić i... I co? A jeszcze zrzucić jakieś ręce. Dobra. Lepiej po prostu jest najlepsze. A jest, a jest poszal... Tak, jest alarm pożar, więc nie możemy spalić niestety. Dobra, oczywiście jest jak zawsze, najpierw szukamy jakichś rzeczy, to hajs kosztują. O, tutaj była. Pewnie jeszcze jakiś obraz będzie kosztować coś. Dobra. Um, um, poczekajcie. Dobra. Dalej szukamy i zaraz to tam pójdziemy. Dobra, nie. Tutaj też nic nie ma. No i jeszcze może być problem z dźwiękiem taki, że będzie za głośno słychać w tle, a za mało mnie. Może też tak być. No więc no. Mam nadzieję, że jak na razie jest wszystko dobrze. No więc no, dobra. Poczekajcie. Okej. O, o, o. Tutaj też pusto. A na dach coś jest? Na dach może jeszcze to... A nie, to i tak jest takie okej. Tutaj?
Dobra, na tym zachodzie na pewno tutaj coś jest, bo to jest bardzo dobra kryjówka. O. Ile tylko myślałem, że tysiąc. Dobra, dawaj zobaczymy, czy coś jest. Tutaj też nic nie ma. Jak nic nie będzie, to się zdziwię w sumie. Dobra, do kolejnej chaty. O. Dobra. Tutaj też nic nie ma. No to musi być albo to, albo tam coś. Tutaj nie ma chyba nic. Co tutaj jest? Ale nie, co? Tutaj też nic nie ma. Dziwne. Dobra, bardzo dziwne. Ej, a tutaj coś jest? Dobra, też. No to jeszcze w tym domku, w tym domu zobaczymy. Dobra, dziwne, tutaj nic nie było. Myślałam, że będzie w sumie. Macie łódeczka. Dobra, i niszczymy. Tylko poczekajcie. I wjeżdżamy. To będzie chyba nie za trudna misja. Czy... Okej. Rozwalamy się to. O, to coś było. Dobra. O, niszczymy jeszcze bardziej. Jest. Ju, nie chcę tam. Teraz trzeba to tam iść. Okej. Będzie jakieś auto, mam nadzieję. Bo nie chcemy się iść tam pieszo. O, ma, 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 ma. La, la, la. Dobra, może tutaj kulę pójdę. Może tutaj coś będzie. O, jest. O, tutaj też. Widzimy jakimś z noficem. Hm. O, to jest Staszek taki, to może też coś być. Poczekajcie. To tutaj wejść tam kulę i coś znaleźć muszę będzie. O, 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 nie myślałem, że już. Tu. Ale jeszcze jaki? A, no tylko proszę poszło dobrze. Mam nadzieję, że teraz będzie no właśnie wszystko dobrze i że się nagra. Poprzedni odcinek tak, tak kiepsko wyszedł. Przez to. A szkoda, szkoda, no właśnie. No bo bardzo fajny był, moim zdaniem.
No to fajnie wyszło. Szkoda, że się zepsuł. O. Dobrze, tutaj nic nie ma. Ale jest, ja mam tyle hajsu, a nie mam na co wydawać. Zobaczcie, to jest. Dobra, już więcej nie zbieram. Dobra. Dobra, zepsuć. Co to jest? Wyrzucić go do wody. Gdzie jest najbliżej woda? Tu chyba. No chyba tu. Dobra, ho. To nie wygląda na jakieś bardzo duże. Znaczy ciężkie. Pod warunkiem, że nigdzie mi nie spadnie. Albo nie utknie właśnie jak teraz. Ale można sobie tak turlać. O. Jeden, dwa. Jeden, dwa. O, no i widzicie, już jest. Tutaj to jeszcze nie. Lepiej. No i jest. Możemy teraz wrócić. Bo nie ma po co więcej robić. Dobra, gdzie mamy tam łódeczkę? Pojedziemy tam. Fajne, ładne są te mapy. Dobra. Hm. I wracamy. Misje wszystkie skończone. I dobrze jest. Dobra. Stopimy jeszcze tam jedną czy tam dwie misje. Będę chciał zobaczyć, czy wszystko dobrze wyszło. Z głosem. Gdzie dobrze mnie słychać. Muzyczka właśnie jest cicho. Ojeju, jeszcze... Ała, co ja robię? Muzyczka właśnie jest cicho specjalnie. No. Ej, poczekaj, bo ja znam tutaj taki sekret. Tylko nie wiem, czy mi się uda wejść. Widziałem gdzieś ten sekret, jakby co. Patrzcie na to. O, widzicie? Jaki sekret znam? Tutaj jest banan. Patrzcie, normalnie banan. sześćset złotych. sześćset dolarów. No widzicie, fajne. O, teraz tutaj tak się trochę ciężko wydostać stąd tylko. No ale się wydostam na spokojnie. No, no nie wiem, czy tak na spokojnie, ale na pewno się stąd wydostam. O, widzicie? Co się stało, X? Dobra. O, mam tutaj toaletę. Taką jakąś. No więc okej, okej. Albo mam w sumie to nawet chyba lepszy pomysł. Że teraz zrobię jeszcze jedną misję i, i jakby i podzielę to jakby na dwa odcinki, o.
No mogę podzielić. To znaczy jeszcze jeszcze zrobię jedną misję i skończę ten odcinek, sprawdzę, czy wszystko jest dobrze i potem jeszcze zrobię jeden odcinek z kilkoma misjami. No, to chyba dobrze. Dobry pomysł. To muszę ukraść takie dwa auta. Zabytkowe całkiem. No, no, dobra. No to dobry pomysł. Będą takie dwa małe, takie dwa krótkie odcinki. No, okej, pomysł. Dobra, gdzie są te auta? Jeden no jest na statku, a drugie jest... Jest... O tu. Tutaj co jest? Ale tego nie będę grać, bo nie potrzeba. Pierwsze auto jest na statku, dobra. Naprawdę. Mam tu jakieś auto. Dobra, idziemy po auto. O, idziemy. Gdzie jest ten statek tutaj? Pieju, cała brama się rozwaliła. X D. Ja może tutaj też coś będzie w sumie, bo wcześniej nie szukałem. O, jest. Nie, nie ma. Jest. A nie ma. Chociaż to na pewno coś w sumie jest. Czekajcie. Bardziej tam. Jest takie idealne miejsce, żeby coś było. O, miałem rację X D. Znowu. No to wyglądało podejrzanie jednak trochę. To się pozna, że coś jest. Auto, dobra. Musimy podjechać. Potem jeszcze po to jedno. To jest chyba tam gdzieś. Dobra, muszę jakoś to dobrze wykręcić. Nie będzie to raczej jakiś duży problem. Raczej na spokojnie, dobra. Na spokojnie, bez nerwów. No dobra, może teraz tutaj. Dobra, patrzcie. Znaczy, może to nie jest najlepsze, ale no. Widzicie? Bezpiecznie. Co jeszcze tak to auto wciągnę. Dobra. Jakby co szybki zapis, bo nigdy nie wiadomo, czy ci coś nie stanie. Aha. A, mam przecież to. Misi sprzęt.
No, dużo lepiej. Uda się na razie sam. Idziemy. Tylko, roz... Tylko ja bym chyba szybciej szedł. Dobra, to auto. Idziemy tym. Idziemy. Ojeju, wypadek. No. Ja jeździć nie umiem, ludzie. No. Dobra, naprawdę jeździć nie umiem. Widzicie. To jest auto? Tak, to jest auto. Oczywiście jak zawsze oklatamy najpierw. Bo hajs zawsze się przyda, jak będę miał coś nowego. Wszędzie wbijamy. Znaczy, miałem już nie oklatać, ale myślałem, że to jest coś do okradnięcia. Dobra. No więc jeszcze raz musimy tam pojechać od nowa. Ojej. Dobrze, dobrze, że zrobiłem ten szybki zapis, bo bym musiał wszystko od początku. Lepiej zawsze być ostrożnym właśnie. No. Sio. Idziemy teraz tam. Zobaczcie, jaki ten tym jest ładny. Dobra, idziemy szybko. Tam będziemy musieli jakoś przejechać, czy sobie już tutaj sobie też przy okazji tyle, tak? Tym razem nie aż tak beznadziejnie jak wcześniej. Dobra. Jakby co, szybki zapis. Jakbym znowu coś zrobił głupiego. Co i co? A to jeszcze jest. O, no miałem rację. A jeszcze coś? To jest to kliknięcia, nie. Dobra, szybko biegniemy zobaczyć. A jest! Skąd ja wiem X D? Naprawdę nie szuka... Wcześniej tych rzeczy nie znalazłem, ani nic X D. A jakiś jasnowicem jestem normalnie, ludzie. Ojeju. Chyba muszę, muszę takie spodoba z drzwiami. O, drzwi zamknę. O. Czy może kręcić to jest dużo. Najważniejsze, że macie Chociaż zaraz tego nie Co, jak ja widzę, jak ja jeszcze tak pijany. Dobra. A więc po tej misji już kończymy ten pierwszy odcinek z dwóch, na który podzielę. I dobra, szybko mamy. Mam nadzieję, że wszystko zadziała, tak jak chciałem. Dobra, da się. Wszystko jest w najlepszym porządku. No i uciekamy. Dobra. No, czyli jeśli to zobaczycie, to znaczy, że wszystko się dobrze naklało. No więc, papa, pa, do następnego. Bajo, jajo. O, albo poczekajcie. W sumie, tam poczekajcie. Jednak nie włączajcie jeszcze X T, bo mam coś do odebrania. X T. No fic już. To jednak to odbiorę, no. Co to? O, dobra. Dobra, dobra. To ulepszę sobie to i będzie wtedy koniec X T. No. Naboje, zasięg, X T. No i mamy już na maksa. Dobra, to teraz już pa, pa, pa.